Ja się bardzo cieszę, że w tym roku na ChwałaMU był krzyż. To chyba w ogóle był taki początek, nie? Jak pojechaliśmy do Orlando. Tak, no bo to był taki moment, kiedy jeszcze nie wiedzieliśmy, czy robimy ChwałaMU w tym roku i zastanawialiśmy się nad tym, czy je zrobić i tak rozeznawaliśmy to.
Mhm.
No i pojechaliśmy na tą konferencję w Orlando i to była konferencja, na której, no myślę, że śmiało mogę powiedzieć, że na nowo zakochaliśmy się w ogóle w krzyżu Chrystusa. To się wydaje niby takie oczywiste, że robimy to dla Jezusa i On ma być w centrum, ale wtedy nas tak bardzo mocno to dotknęło, że jeżeli to ChwałaMU powstanie, to bardzo chcemy, żeby był na scenie krzyż i to była pierwsza rzecz, o którą wiedzieliśmy o ChwałaMU, nie wiedzieliśmy, gdzie będzie, jaka będzie data i co tam się będzie działo.
Mhm. Mhm.
Serio zaczęło się od takiego pragnienia, żeby On był po prostu wywyższony i to jest piękne, że możemy być razem.
Tak, a ja wierzę, że to wydarzenie, które udało nam się
Dzięki Bogu, tak.
dzięki Bogu zrobić, to jest też kolejne ziarno zasiane po tych wszystkich ziarnach, które osoby przed nami też siały i że to w przyszłości zaowocuje dla kolejnych pokoleń i dla naszego narodu.
Jezusie, przychodzę, by trwać u Twych stóp. Jezusie, uniżam myśli i uczucia swe. Jezusie, to zaszczyt stać przed Tobą. Cichnie wszelki głos potępienia, cichnie wszelki głos oskarżenia. Jestem synem, jestem córką, jestem wybrany. Ja jestem namaszczony, byś Ty był uwielbiony. Ja jestem namaszczony.
Tego, że chcemy razem uwielbić w ten sposób właśnie dzwonkami.
Okej, mam wytłumaczyć, jaką pieśń na przykład śpiewamy, w sensie, że śpiewamy najważniejszą pieśń.
Możesz powiedzieć, że chcemy, tak.
Tak.
Będzie w takim oto dzwonem.
A spróbuj zjeść mikrofon. Bo zawoła Dawida.
Outfity przygotowane, jeżeli to piosenkę masz zmianę.
Nope. Trzy piosenki zmiany.
Nope.
15 piosenek, 15 outfitów.
No, no lepiej.
Dobrze, słuchajcie, to po pierwsze cieszymy się, że jesteśmy razem w takim gronie i dziękujemy wam, że jesteście, że tworzymy razem takie dzieło, piękne dzieło. No i co, pomodlimy się wspólnie, żeby nas Duch Święty prowadził i żeby Bóg był uwielbiony dzisiaj. Amen?
Amen.
Namaszczeniem, nowym namaszczeniem, Panie. Niech życia ludzi się dzisiaj zmieniają. Niech, Panie, ci, którzy Cię nie znają, doświadczą Ciebie życia. By każdy dźwięk dzisiaj, który będzie zagrany, każdy krok, taniec.
Jesteś źródłem wszelkiej miłości. Daj nam łaskę czynienia to z miłości, Panie.
Tak prosimy Cię, byśmy dzisiaj też, Panie, służyli sobie nawzajem. Żebyśmy nawzajem patrzyli na siebie jako na wyżej stojących, Panie, od siebie. Byśmy dzisiaj służyli Tobie.
Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
No to co? Z Bogiem?
I do pracy.
I do pracy. Do pracy, rodacy.
Panie, niech te krzesła, które od dzisiaj będą mi przypominać trzask kości oblekanych w skórę, będą tą decyzją przeniknięte. Niech chwała Tobie się nie kończy.
Idziemy do pracy?
Dobra, no to spoko, to spoko, to spoko.
Dobra, dawaj to.
Jak Czyli śmiało
Jo! To jest git.
Ej, no bo już wszystko tutaj mamy, ogarnęliśmy to, co mieliśmy.
te 20 tysięcy mamy. Idziemy do roboty.
Czołem grupa!
Bo Remek zaproponował i myślę, że to jest dobra opcja, bo też gadałam o tym z Marcinem, że może zrobimy tak, że jak będzie za 15 15 albo 15, wyjdę na scenę i przećwiczę z ludźmi tą akcję.
No. No. No.
Mogłam mówić jakby co i jakby się coś miało tam zmieniać, to powiedział.
No, to super.
Dobra, nie przeszkadzam. Super, jesteś super. Wszystko super, ty też. Ej, ładnie jest, nie? Ładnie.
Bardzo ładnie.
Zobaczcie. Jestem wzruszona, naprawdę bardzo. Kawał dobrej roboty całej ekipy, bo to się w pojedynkę nigdy nie robi. Idę przywitać chłopaków na dzień dobry. Cześć! I dziękuję za wczoraj, bo było pięknie. Wszyscy chwalili, mówili, że było cudownie, przepięknie. Więc dziękuję wam bardzo, naprawdę. Prześlicznie. Na serio, czy coś robimy z tymi dzwonkami więcej? To znaczy ja powiem w ogóle
No nie wiem, trzeba z Remkiem pogadać.
A, jest jeszcze jedna rzecz. No.
wolontariuszom, żeby oni po prostu w momencie, kiedy wchodzą ludzie, żeby dawali znać i informowali.
Mhm.
Niech zabrzmią dzwony. Niech zabrzmią dzwony. Na chwałę Jezusa Chrystusa, który jest naszym Panem, naszym Bogiem.
Więc wielkie brawa dla nich, ale co najważniejsze, jeszcze większe brawa dla dobrego Boga, dzięki któremu tutaj jesteśmy. Ale też szczególnie chcemy powitać naszych braci i sióstr z różnych denominacji chrześcijańskich. Cieszymy się, że jesteście z nami. Jest to dla nas bardzo ważna rzecz, że możemy tutaj razem stawać do wspólnej modlitwy i do wspólnego uwielbienia. Dziękujemy wam bardzo, że jesteście z nami.
Tak, i myślę, że możemy szczerze powiedzieć, że kochamy Was i cieszymy się, że możemy tworzyć jedną rodzinę w Chrystusie. I tak naprawdę było w tym coś więcej. Bo w momencie, kiedy wyśpiewujemy Bogu chwałę, kiedy uwielbiamy Boga, On realnie staje pośród nas. I chcemy się sami uczyć takiej otwartości, że dzisiaj może się zadziać naprawdę wszystko, bo żywy i obecny Bóg może naprawdę zdziałać wszystko w naszym życiu.
Za wszystkie owoce Twojego krzyża. Przyjmujemy Twoje przebaczenie, ale też uzdrowienie. I niech w imieniu Jezusa odejdzie teraz to wszystko, co nie pochodzi od Ciebie.
Na 3 dni w Bieszczady.
Chciałam powiedzieć, że to jest niesamowita osóbka.
Jej.
Dzięki Bogu za ciebie, mała.
Dziękuję, kochana.
Mała, w sensie wielka, ale drobniutka.
Nie no, mała. Chodź, bo coś po mnie dzwoni.
Najlepsza. Dobra.
Cinek, przepraszam.
Ciesz się i świętuj.
Chodź do kamery, chcę mieć przytulaska z tobą.
Ciesz się i świętuj.
Idę chyba już.
Brawo!
Irmina.
Już po prostu musisz nas wszystkich wyściskać, nie masz wyjścia, musisz całą ekipę wyściskać.
No właśnie, ale ja bardzo chętnie.
Chodź, jeszcze ścieżką zrobimy sobie, bo nam załatwi.
Napięcie, stres?
Ale dostałem jeszcze żelki dostałem.
Ile dostałeś ich?
Łącznie chyba z 7 paczek.
Podwieczorek będzie. Dobra.
Wow.
Ale już zostały mi tylko dwie chyba w garderobie, więc one nadrobią.
Wiesz, co robić. Rozdałeś czy zjadłeś?
Nie no, trochę poczęstowałem.
Są takie emocje, po 2 dniach już nie mam pojęcia, co powiedzieć, naprawdę.
Ja już nie wiem, co się dzieje.
Ale było pięknie, nie?
Było pięknie.
Gdzie jest Marcinek? W ogóle czemu to z nami nie ma?
Nie ma go z nami tutaj, ale pewnie
Pewnie rozdaje autografy i robi zdjęcia, nasza gwiazdeczka. Nie no, Marcin jest cudowny.
podsumowując, było naprawdę pięknie. To było wyjątkowe 2 dni i to też dzięki wam, nasi drodzy widzowie.
Radość, wdzięczność.
Kurczę, nie, bo mówię tak strasznie ten.
Nie, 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 w ogóle chciałam podziękować całej ekipie, bo gdyby nie wy, to by to się nie udało.
Tak.
Właśnie patrzę, czy moje chłopaki na fochu jeszcze są, bo muszę ich wyściskać, przecież wszystkich jeszcze tego nie zrobiłam, bo tutaj ten, ale było pięknie, jestem wdzięczna Bogu.
No. Ale dziękujemy każdej osobie, która była, każda, która tworzyła i Panu Bogu.
Ale Panu Bogu jesteśmy wdzięczni, naprawdę jesteśmy Panu Bogu najbardziej wdzięczni, bo no bez Niego to by nic nie było, nie?
To po pierwsze. Amen, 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 amen.
I też tak sobie stałam na scenie, jak jesteśmy na scenie i tak sobie myślałam, kurczę, że tak naprawdę bez Niego to ja nic nie znaczę, nie mam żadnej wartości. W ogóle miałam masę takich różnych myśli, że no, Bóg jest dobry.
Ja miałem taką jedną myśl w jednym utworze, tak bardzo mnie to dotknęło, jak było wyśpiewywane i znowu śpiewam Tobie chwała. I znowu dla mnie to było takie mocne po prostu, że znowu śpiewam chwałę i że to jest coś, co się nie kończy, że my cały czas znowu, znowu i znowu, znowu i znowu chcemy śpiewać Jezusowi chwała i chwała Mu i za to, że też nas do tego wezwał.
O, tak. O, już wszyscy To są chłopaki z ekipy. O, coś chciałam powiedzieć, jeszcze rozeznawać i modlić się.
Dzięki wielkie. Do zobaczenia.
Coś chciałam jeszcze powiedzieć, a nie pa!
<laughs> Pa!
Zawsze mam powód, by wierzyć, Wielbić Go duszą mam. Wielbić Go duszą mam. Uwielbiać Go będę, czy to czuję, czy nie.